Proszę Państwa, jesteśmy na skrzyżowaniu Druckiego i Lubeckiego oraz Stelmacha. Jest to miejsce, w którym dość często odbywają się egzaminy na prawo jazdy. Bardzo często pojazdy egzaminacyjne przejeżdżają przez to skrzyżowanie, tym bardziej, że jest to skrzyżowanie nietypowe, skrzyżowanie z tak zwanym łamanym pierwszeństwem, oznaczone tabliczką T6, wobec czego egzaminatorzy chętnie sprawdzają również umiejętności kandydatów właśnie w tym miejscu. Ale oto kilka dni temu, w związku z tym, że jest już październik, jest już jesień i ryzyko potrąceń pieszych jest bardzo duże, szczególnie na tym skrzyżowaniu, na którym doszło zupełnie niedawno do tragicznego w skutkach wypadku. Zmieniono oznakowanie, zmieniono troszeczkę organizację ruchu w taki sposób, aby zapewnić większe bezpieczeństwo pieszym, ale co za tym idzie, z czterech pasów ruchu trzeba będzie prawidłowo korzystać. Zostały te pasy zawężone niemal do dwóch, dlatego też podczas egzaminu trzeba będzie wykazać się prawidłową umiejętnością zmiany pasa ruchu, zastosowania do znaków P9, które również zostały wymalowane, czyli poziome strzałki naprowadzające oraz, co też istotne, umiejętnością prawidłowego zajęcia pasa ruchu zaraz po azylu dla pieszych w przypadku zamiaru skrętu, bądź też w prawo od tej strony, czy w lewo z przeciwnej strony trzeba będzie zająć właściwy pas ruchu. Zwracam Państwa na to uwagę, dlatego że to dość niebezpieczne z punktu widzenia egzaminacyjnego miejsce. Warto poznać, warto tutaj być. Zwróćcie na to uwagę swoim instruktorom, a jeśli ktoś chciałby skorzystać z usług moich tu w Szczecinie i odbyć zajęcia przygotowujące do egzaminu, serdecznie zapraszam.